Witajcie, kochani. Dzisiaj opowiem Wam, jakie są rodzaje fotografii. Wyróżniamy dwa rodzaje fotografii. Fotografię tradycyjną i fotografię cyfrową. Ta pierwsza opiera się na wykorzystaniu materiałów światłoczułych, kliszy fotograficznych, papieru i slajdu. Ta druga to czysta elektronika. Obie kategorie możemy podzielić na fotografię małoobrazkową i średnioformatową. Co to jest I S O w fotografii? Wartość I S O jest jednym z trzech filarów trójkąta ekspozycji fotografii razem z czasem otwarcia migawki i przysłoną. Są to podstawowe parametry, które możesz dostosować malowe zdjęcia. Wartość I S O określa ilość światła wpuszczanego przez aparat i ma ogromny wpływ na ciemność i światło na zdjęciach. Podstawową funkcją przysłony w obiektywie jest wpuszczanie określonej ilości światła na matrycę kliszą aparatu czy kamery podczas rejestrowania obrazu. I teraz uwaga, trzeba się mocno skupić. Im mniejsza wartość przysłony, na przykład f jeden przecinek osiem, tym większy otwór przysłony, co oznacza, że więcej światła wpada na matrycę. Czas naświetlania to czas, w którym migawka aparatu pozostaje, migawka aparatu pozostaje otwarta, czyli czas ekspozycji matrycy na światło. Im dłużej migawka jest otwarta, tym więcej światła pada na matrycę, co w efekcie daje jaśniejszy obraz.